Rozdział siódmy. Pierwszy kwartał pobytu w Lowood wydał mi się wiekiem, i to bynajmniej nie złotym. Przykrą walkę musiałam staczać, by się przyzwyczaić do nowych reguł i zadań. Obawa, że pod tym względem może mi się coś nie udać, więcej mnie dręczyła niż fizyczne trudy i dokuczliwości, chociaż i te były niemałe. Przez styczeń, luty i część marca leżały głębokie śniegi, a gdy te stopniały, nieprzebyte prawie drogi nie pozwalały nam wyjrzeć poza mury ogrodu, z wyjątkiem tylko, gdy musiałyśmy pójść do kościoła. W obrębie jednak tych murów musiałyśmy codziennie spędzać godzinę na świeżym powietrzu. Ubranie nasze niedostatecznie chroniło nas od ostrego zimna. Nie miałyśmy wysokich bucików. Śnieg wpadał do niskich trzewików, topniejąc w nich. Ręce bez rękawiczek grabiały i odmrażały się tak jak i nogi. Dobrze pamiętam okropne swędzenie, którego doświadczałam co wieczora, gdy się no- nogi zaogniły, i mękę wciskania co rano napuchłych, bolących i sztywnych palców w trzewiki. Poza tym szczupła ilość pożywienia była sprawą bardzo ciężką. Przy dobrych apetytach dorastających dzieci dostawałyśmy zaledwie tyle, ile mogłoby utrzymać przy życiu delikatnego chorego. Z tej szczupłości pożywienia wynikło nadużycie, którego zwłaszcza młodszym uczennicom ciężko dawało się we znaki. Ilekroć wygłodzone duże dziewczęta znalazły sposobność, prośbą lub groźbą wyłudzały od małych ich porcje. Wiele razy musiałam podzielić się z dwiema starszymi koleżankami drogocennym kawałkiem ciemnego chleba dawanego nam na podwieczorek. A dopijając odrobinę pozostawionej mi w garnuszku kawy, ocierałam skrycie łzy, które mi głód wyciskał. Niedziele w zimie były straszne. Musiałyśmy iść dwie mile do kościoła w Brocklebridge, gdzie nasz patron odprawiał nabożeństwo. Wychodziłyśmy zziębnięte, przychodziłyśmy do kościoła jeszcze gorzej zziębnięte. Podczas rannego nabożeństwa drętwiałyśmy po prostu z zimna. Za daleko było, by wracać na obiad. Wydzielano nam tedy, między rannym a poobiednim nabożeństwem, te same głodowe porcyjki chleba z mięsem. Po skończonym poobiednim nabożeństwie wracałyśmy osłoniętą pagórkowatą drogą. Ostry wiatr zimowy, ciągnący od śnieżnych szczytów północy, nieomal zdzierał nam skórę z twarzy. Przypominam sobie pannę Temple idącą lekko i szybko wzdłuż naszych chwiejących się szeregów, w płaszczu w kratkę, którym mroźny wiatr trzepotał. Ściągała go ciasno dokoła siebie i szła, dodając nam odwagi. Słowem i przykładem zachęcając, byśmy nie upadały na duchu i maszerowały naprzód jak dzielni żołnierze. Inne nauczycielki same bywały tak strapione biedaczki, że nie próbowały nawet nas pocieszać.
Jakże tęskniłyśmy po powrocie do światła i ciepła buchającego na kominku ognia. Ale dla małych dziewczynek i to bywało niedostępne. Każdy kominek w pokoju szkolnym otaczał natychmiast podwójny rząd dużych dziewczyn, a za nimi przysiadały na ziemi gromadkami małe, otulając fartuchami zziębnięte ramiona. Małą pociechę miałyśmy podczas podwieczorku. Dawano nam podwójną porcję chleba, całą zamiast półkromki, z wybornym dodatkiem cieniutkiej warstwy masła. Była to uczta, na którą cieszyłyśmy się naprzód od niedzieli do niedzieli. Mnie zazwyczaj udawało się zatrzymać dla siebie połowę tego przysmaku, ale resztę musiałam zawsze oddawać. Wieczór niedzielny schodził na powtarzaniu z pamięci katechizmu, piątego, szóstego i siódmego rozdziału świętego Mateusza i na słuchaniu długiego kazania czytanego przez pannę Miller, której niepohamowane ziewanie świadczyło o jej wielkim zmęczeniu. Często zamieszanie podczas tego nabożeństwa sprawiały małe dziewczynki z dwu najniższych klas, które zmożone snem spadały po kilka naraz z ławek na podłogę, skąd podnoszono je na wpół żywe. Zaradzało się temu, przenosząc je na środek sali, zmuszając, by stały aż do końca kazania. Zdarzało się, że nie dopisywały im nóżki i że przewracały się jedne na drugie. W ten czas podpierano je wysokimi krzesłami dyżurnych. Nie wspomniałam jeszcze o wizytacjach pana Brocklehurst. Pana tego istotnie nie było w domu przez większość część pierwszego miesiąca po moim przybyciu. Może przedłużył pobyt u przyjaciela swego, archidiakona. Nieobecność jego była ulgą dla mnie. Nie potrzebuję mówić, że miałam powód obawiać się jego przybycia. Przybył jednakże. Pewnego popołudnia, byłam wtedy od trzech tygodni w Lowood, gdy z tabliczką w ręku siedziałam, zastanawiając się nad jakimś dzieleniem długiej cyfry, ujrzałam, podniósłszy przypadkiem oczy do okna, przechodzącą właśnie postać. Prawie instynktownie poznałam tę chudą figurę. A gdy w dwie minuty później cała szkoła, nie wyłączając nauczycielek, powstała en masse, nie potrzebowałam patrzeć, żeby się przekonać, czyje wejście w ten sposób witano. Długie kroki przemierzyły pokój szkolny i niebawem obok panny Temple, która sama także się była podniosła, stanęła ta sama czarna kolumna, która z tak złowobróżnym marsem patrzyła na mnie przed kominkiem w Gateshead. Spojrzałam teraz spod oka na ten twór architektury. Tak, miałam słuszność. To był pan Brocklehurst. W surducie, zapięty na wszystkie guziki, jak gdyby jeszcze dłuższy, węższy i sztywniejszy niż kiedykolwiek.
Miałam powody, żeby odczuć na jego widok przykre zaniepokojenie. Aż nazbyt dobrze pamiętałam przewrotne objaśnienia, jakimi pani Reed opisywała mój charakter, oraz obietnicę daną przez pana Brocklehurst, że powiadomi pannę Temple i nauczycielki o moich wadach i złych skłonnościach. Przez cały czas drżałam przed spełnieniem tej obietnicy. Codziennie wyglądałam tego, który przyjdzie i opowie o moim charakterze. A oto teraz zjawił się. Stał obok panny Temple, mówił jej do ucha. Nie wątpiłam, że odsłania przed nią moje niegodziwości i z bolesnym lękiem śledziłam jej oczy, spodziewając się, że lada chwila ciemne ich źrenice cisną na mnie spojrzenie pełne wstrętu i pogardy. Nasłuchiwałam także, a ponieważ przypadkiem siedziałam niezbyt daleko, pochwyciłam większość tego, co mówił. Treść jego słów uspokoiła na razie mój lęk. Przypuszczam, że nici, które kupiłem w Lowton, będą dobre. Zauważyłem, że to odpowiedni gatunek do perkalowych koszul i dobrałem także odpowiednie igły. Niech pani powie pannie Smith, że zapomniałem zapisać sobie igły do cerowania, ale przyślę jej kilka paczek w przyszłym tygodniu i żeby nigdy, pod żadnym pozorem, nie dawała uczennicom więcej niż po jednej naraz. Jeśli dostają więcej, stają się niedbałe i gubią igły. I chciałbym, żeby wełnianych pończoch lepiej pilnowano. Będąc tu ostatnim razem, zaszedłem do warzywnego ogrodu i przejrzałem bieliznę suszącą się na sznurach. Była tam moc czarnych pończoch w bardzo złym stanie. Sądząc po wielkości dziur, nie były one dobrze naprawione zawczasu. Zamilkł. Zastosujemy się do pańskich wskazówek, odpowiedziała panna Temple. Dalej, proszę pani, mówiła mi praczka, że niektóre dziewczęta dostawały po dwa czyste kołnierzyki na tydzień. To za wiele. Reguła ogranicza się do jednego. Zdaje mi się, że mogę wytłumaczyć tę okoliczność, proszę pana. Agnieszka i Katarzyna Johnston były zaproszone na herbatę w czwartek do znajomych w Lowton. Pozwoliłam im więc przy tej sposobności włożyć czyste kołnierzyki. Pan Brocklehurst kiwnął głową. Ach tak, no ale proszę, niech się taka sposobność zbyt często nie powtarza. I jeszcze jedna rzecz mnie zadziwiła. Znalazłem, robiąc rachunki z gospodynią, że drugie śniadanie, składające się z chleba i sera, zostało dwa razy podane dziewczętom w ciągu minionych dwóch tygodni. Jakże to? Przejrzałem regulamin i nie znalazłem tam żadnej wzmianki o drugich śniadaniach. Kto wprowadził tę nowość i jakim prawem?
To ja muszę być odpowiedzialna za ten wyjątkowy przypadek, odpowiedziała panna Temple. Śniadanie tak było źle ugotowane, że uczennice po prostu nie mogły go jeść, a ja nie śmiałam zostawić ich o głodzie aż do obiadu. Niech pani pozwoli. Wiadomo pani, że zamiarem moim w wychowywaniu tych dziewcząt nie jest przyzwyczajanie ich do zbytków i do gadzania sobie. Chcę z nich uczynić zahartowane, cierpliwe, pełne zaparcia siebie istoty. O ile by przypadkowo apetyt ich doznał zawodu na skutek niedogotowanej albo przegotowanej potrawy, nie powinno się dawać w zastępstwie czegoś delikatniejszego, co by sprawiało przyjemność podniebieniu. Byłoby to dogadzaniem ciału i paczeniem zadań tej instytucji. Przeciwnie, powinno się zdarzenie takie wyzyskać ku duchownemu zbudowaniu uczennic, ku zachęcie, by okazały męstwo wobec chwilowego braku. Krótka przemowa w takich wypadkach byłaby na miejscu. Przemowa, w której mądra nauczycielka, korzystając ze sposobności, wspomniałaby o cierpieniach pierwszych chrześcijan, o torturach męczenników, o napomknieniach samego Pana naszego, który polecał uczniom wziąć swój krzyż i iść za nim. O jego naukach, że człowiek nie samym chlebem żyć winien, ale Słowem Bożym. O jego boskich pocieszeniach, że kto głód cierpi i pragnienie dla niego szczęśliwy jest. O Pani, jeżeli Pani kładzie tym dzieciom do ust chleb z serem zamiast przypalonej kaszy, karmi Pani zaiste ich nędzne ciała, lecz nie myśli, że głodem morzy ich nieśmiertelne dusze. Pan Brocklehurst znowu przerwał, może pod wpływem nawału uczuć. Panna Temple patrzyła w ziemię, gdy zaczął do niej mówić. Teraz jednak patrzyła prosto przed siebie, a twarz jej z natury marmurowej bladości zdawała się przybierać także chłód i twardość marmuru. Zwłaszcza silnie zaciśnięte usta i czoło przybrały stopniowo wyraz skamieniałej surowości. Pan Brocklehurst tymczasem, z założonymi w tył rękami, stojąc przed kominkiem, majestatycznie rozglądał się po całej szkole. Nagle mrugnął powiekami, jak gdyby napotkał coś, co albo go olśniło, albo raziło jego źrenice. Odwróciwszy się, przemówił szybciej niż dotychczas. Panno Temple, panno Temple, co, co to za dziewczyna, ta, która ma kręcące się włosy? Rude włosy pani w lokach na całej głowie. I wyciągnąwszy laskę, wskazał ten okropny przedmiot, a ręka trzęsła mu się, gdy to uczynił.
To Julia Severn, odpowiedziała panna Temple bardzo spokojnie. Julia Severn. A dlaczego ona albo którakolwiek inna ma loki? Dlaczego wbrew wszelkim przepisom i zasadom tego domu tak się otwarcie stosuje do światowej mody? Tu, w zakładzie dobroczynnym prowadzonym na zasadach Ewangelii, że śmie nosić włosy całe w lokach? Włosy Julii kręcą się z natury, odpowiedziała panna Temple jeszcze spokojniej. Z natury. Tak, ale my się nie mamy stosować do natury. Ja pragnę, by te dzieci były dziećmi łaski. A na cóż taka obfitość włosów? Mówiłem tyle razy, że pragnę, ażeby włosy czesano gładko, prosto. Panno Temple, włosy tej dziewczyny trzeba zupełnie obciąć. Przyślę jutro golibrodę. Ta wysoka dziewczyna, niech jej się pani każe odwrócić. Niech pani powie całej najstarszej klasie, że mają wstać i odwrócić się twarzami do ściany. Panna Temple przesunęła chusteczką po ustach, jak gdyby ścierając uśmiech, który na nich mimo woli zagościł. Wydała jednakże rozkaz, a pierwsza klasa, skoro tylko zrozumiała, czego chcą od niej, usłuchała. Przechylając się trochę w tył na mojej ławce, mogłam widzieć spojrzenia i miny, jakimi reagowały na ten manewr. Szkoda, że pan Brocklehurst nie mógł ich widzieć. Byłby się może przekonał, że cokolwiek czyni z zewnętrzną powłoką tych istot, ich wnętrze jest mu bardziej niedostępne, niż sobie wyobrażał. Przyglądał się odwrotnej stronie tych żyjących medali przez jakieś pięć minut, wreszcie wydał wyrok. Następujące słowa padły jak grom potępienia. Wszystkie te koki na czubku głowy muszą być obcięte. Panna Temple wyglądała, jakby chciała zaprotestować. Ja, mówił dalej, służę Panu, którego królestwo nie jest z tego świata. Moim posłannictwem jest umartwić w tych dziewczynkach popędy cielesne, uczyć je ubierać się wstydliwie i prosto, a nie chodzić z ułożonymi włosami i w kosztownych szatach. Każda z tych młodych osób przed nami ma włosy zaplecione w warkocze, które tylko próżność uwić mogła. Te, powtarzam, należy obciąć. Niech pani pomyśli, ile czasu straconego, ile... W tym miejscu przerwano panu Brocklehurst. Do pokoju weszły trzy inne panie. Powinny były przyjść nieco wcześniej, żeby wysłuchać wykładu o strojach, gdyż były wspaniale ubrane w jedwabie, aksamity i futra.
Dwie młode z tej trójki, ładne panny szesnasto- i siedemnastoletnia, miały popielate filcowe kapelusze, modne wówczas, zdobne w strusie pióra, a spod ronda tych wdzięcznych kapeluszy spadała obfitość jasnych włosów, kunsztownie ufryzowanych. Starsza dama otulała się w kosztowny aksamitny szal obszyty gronostajami i miała według mody francuskiej grzywkę upiętą fałszywych loczków. Panna Temple z uszanowaniem powitała te damy, panią Brocklehurst z córkami, i przeprowadziła je na poczesne miejsce. Zdaje się, że przybyły one powozem razem z szanownym rodzicem i krzątały się w pokoju na górze, podczas gdy on załatwiał interesy z gospodynią, wypytywał praczkę i dawał reprymendę przełożonej. Teraz zaczęły robić różne uwagi i zarzuty pannie Smith, pod której opieką była bielizna i która sprawowała nadzór nad sypialniami. Nie miałam jednakże czasu słuchać tego, co mówiły. Inne sprawy zaprzątnęły i przykuły moją uwagę. Przysłuchując się rozmowie pana Brocklehurst z panną Temple, nie zaniedbywałam jednakże przezornie osobistego bezpieczeństwa. Sądziłam, że dopnę tego, jeżeli tylko ujdę uwagi. W tym celu siedziałam głęboko wsunięta w ławkę i udając, że pilnie jestem zajęta rachunkami, trzymałam w ten sposób tabliczkę, żeby nią twarz zasłonić. I byłabym uszła uwagi, gdyby nie to, że zdradziecka tabliczka jakimś przypadkiem wysunęła mi się z ręki i upadając z hałasem, ściągnęła oczy wszystkich wprost na mnie. Wiedziałam, że teraz wszystko przepadło i schylając się, by podnieść pękniętą na dwoje tabliczkę, skupiłam wszystkie siły, by wytrzymać najgorsze. I przyszło. Niedbała dziewczyna, powiedział pan Brocklehurst i zaraz dodał. To ta nowa uczennica, jak widzę. I zanim zdążyłam odetchnąć, mówił dalej. Żebym nie zapomniał, że mam o niej słówko do powiedzenia. A potem powiedział głośno, ach, jakże głośne wydały mi się jego słowa. Niech to dziecko, które stłukło tabliczkę, wystąpi naprzód. O własnej mocy nie byłabym się poruszyła. Byłam jak sparaliżowana. Ale dwie duże dziewczyny, między którymi siedziałam, postawiły mnie na nogi i popchnęły ku strasznemu sędziemu. A wtedy panna Temple łagodnie poprowadziła mnie do niego i dosłyszałam jej wyszeptane słowa. Nie bój się, Jane. Widziałam, że to był przypadek. Nie będziesz ukarana.
Ten dobrotliwy szept zranił mi serce. Za chwilę ona pogardzi mną, uwierzywszy, że jestem obłudnicą. Pomyślałam i zatrzęsłam się od wściekłego gniewu przeciw panu Brocklehurst, pani Reed i im wszystkim. Nie byłam Heleną Burns. Przynieście to krzesło, rzekł pan Brocklehurst, wskazując na bardzo wysokie krzesło, z którego jedna z dyżurnych właśnie wstała. Przyniesiono je. Postawcie to dziecko na nim. I postawiono mnie na nim. Kto mnie postawił? Nie wiem. Nie byłam w stanie zauważyć szczegółów. Wiedziałam tylko, że zostałam podniesiona do poziomu nosa pana Brocklehurst, że znajduję się w odległości jarda od niego i że fala pomarańczowych i fioletowych jedwabnych okryć oraz obłok srebrnych piór rozpościera się i powiewa poniżej mnie. Pan Brocklehurst odchrząknął. Moje panie, przemówił, zwracając się do swojej rodziny, panno Temple, panie nauczycielki i wy, dzieci, czy widzicie tę dziewczynkę? Oczywiście widziały mnie, gdyż czułam na sobie palący ich wzrok. Widzicie, jaka jeszcze jest mała? Widzicie, że wygląda tak jak inne dzieci. Bóg łaskawie obdarzył ją takim samym kształtem, jakim obdarzył nas wszystkich. Żadne wybitne kalectwo jej nie wyróżnia. Kto by pomyślał, że zły duch znalazł już w niej powolną sługę i wspólniczkę? A jednak z bólem powiedzieć muszę, że tak jest. Przerwał, a ja zaczęłam opanowywać nerwowe drżenie i czuć, że Rubikon został przekroczony i że mękę, której już uniknąć nie można, należy mężnie wytrzymać. Moje drogie dzieci, ciągnął dalej patetycznie czarny, kamienny duchowny. Bardzo to smutna i żałosna sprawa. Mam bowiem obowiązek przestrzec was, że ta dziewczynka, która mogłaby być jedną z owieczek bożych, jest małym wyrzutkiem. Nie członkiem wiernej gromadki, ale przybłędą i obcą. Musicie się jej strzec i musicie unikać jej przykładu. Jeśli potrzeba, musicie stronić od jej towarzystwa, wyłączać z zabaw i wykluczać od rozmów z wami. Nauczycielki, musicie czuwać nad nią, nie spuszczając z oczu jej uczynków. Ważcie dobrze jej słowa, badajcie dokładnie jej postępowanie. Karćcie jej ciało, by zbawić duszę. Jeżeli istotnie to zbawienie jest możliwe, gdyż język mój zacina się, gdy mam to powiedzieć, ta dziewczynka to dziecko chrześcijańskiego kraju. Gorsza jest od wielu małych pogan, co modlą się do Brahmy i klękając przed Baalem, ta dziewczynka kłamie.
Nastąpiła teraz przerwa kilkuminutowa, w czasie której ja, zupełnie już teraz przytomna, zauważyłam, że wszystkie panie Brocklehurst wyciągnęły chusteczki i przytknęły je do oczu, podczas gdy starsza pani kiwała się naprzód i w tył, a obie młodsze szeptały: ach, to szkaradnie. Pan Brocklehurst ciągnął dalej. Dowiedziałem się tego od jej dobrodziejki, od nabożnej i miłosiernej pani, która zaadoptowała tę sierotę, wychowywała jak własną córkę, a której dobroć i wspaniałomyślność ta nieszczęsna dziewczynka odpłaciła niewdzięcznością tak brzydką, tak okropną, że w końcu szlachetna jej opiekunka widziała się zmuszoną odłączyć ją od własnych dzieci w obawie, że zły przykład może zarazić czyste ich dusze. Przysłała ją tutaj, aby ją uzdrowić, tak jak dawni Żydzi posyłali chorych do mętnego jeziorka w Betsedzie. A was, panie nauczycielki, pani przełożono, proszę, nie pozwólcie, żeby wody dokoła niej stanęły. Po tym wzniosłym zakończeniu pan Brocklehurst zapiął najwyższy guzik surduta i szepnął coś swojej rodzinie, która wstała, ukłoniła się pannie Temple, po czym wszyscy ci wielcy ludzie uroczyście wyszli z pokoju. Odwracając się w drzwiach, mój sędzia powiedział: Niech ona stoi jeszcze pół godziny na tym krześle i niech nikt się do niej nie odzywa przez resztę dnia. Tak więc stałam tam na wzniesieniu. Ja, która mówiłam, że nie zniosłabym wstydu stania na własnych nogach na środku pokoju. Wystawiona byłam teraz na widok publiczny, na hańbiącym piedestale. Co czułam, tego nie opiszą żadne słowa. Ale właśnie gdy uczucia moje aż oddech dusiły mi w piersiach, dławiąc i ściskając za gardło, przeszła obok mnie jedna z uczennic. Przechodząc, podniosła na mnie oczy. Jakież dziwne światło jaśniało w tych oczach. Jakim niezwykłym uczuciem ten promień światła mnie przejął. Jakże mnie to nowe uczucie podniosło. Było to tak, jak gdyby męczennik, bohater, przeszedł obok niewolnika albo ofiary i w przejściu dodał mu siły. Opanowałam grążący mi wybuch nerwowego płaczu. Podniosłam głowę, stanęłam silnie na stołku. Helena Burns zapytała pannę Smith o jakiś drobiazg przy swojej robocie. Dostała burę, że pyta o takie drobnostki, wróciła na swoje miejsce i znowu uśmiechnęła się do mnie, przechodząc. Co za uśmiech! Pamiętam go dobrze i wiem teraz, że był to promień pięknej duszy, prawdziwej odwagi. Rozświetlił jej wybitne rysy, jej szczupłą twarz, jej zapadłe siwe oczy, jak odblask istoty anioła.
A jednak w tej chwili Helena Burns nosiła na ramieniu opaskę nieporządna. Ledwie godzinę temu usłyszała, jak panna Scatcherd skazywała ją na obiad z chleba i wody na jutro za to, że poplamiła ćwiczenie, przepisując je na czysto. Tak niedoskonała jest natura ludzka. Takie plamy widnieją na powierzchni najjaśniejszych planet, a oczy takie jak oczy panny Scatcherd mogły dojrzeć tylko te maleńkie skazy, ślepe na pełne światło gwiazdy.